Nie tylko, że już niedługo zbliżamy się do kontynuacji cykli wszystkich naszych e, prac e, epigenetycznych, czyli rozwija się cykl epigenetyczny Combo Ikigai i też e, mam zamiar, myślę, że w następnym tygodniu już coś konkretnego wyemitować. Natomiast tak jak słyszę od Was wielokrotnie, jak to się mówi, ten świąteczny, noworoczny czas jest wymagający dla wielu. Nie jest to wyłącznie moje wrażenie, nie jestem odosobniony w tym, dlatego że mamy do czynienia z pewnego rodzaju kumulacją. Po pierwsze, archetypiczne przekonanie o tym, że następuje pewien przełom. Jest to świadomość ukryta, kultywowana przez wiele kultur ludzkich, przynajmniej półkuli północnej, a jeśli południowej, to przeniesionych przez kolonizację na półkulę południową również, gdzie oni mieli oczywiście swoje przesilenia przed tam przybyciem naszych kolonizatorów, że jednak faktycznie jest to czas, w którym modlono się wiele, wiele tysiącleci o to, by światło powróciło, by dzień znowu zaczął stawać się dłuższy, by noc nie okazała się czymś, co już zostanie na dobre. Ja wiem, że to naiwnie brzmi, jednak czy tylko mi się wydaje, że w narracji na przykład depresyjnej lub wielu innych zachowań chronicznych, które lubią wracać do siebie jako do osoby będącej ofiarą okoliczności, nie powraca przypadkiem nastawienie preferowania widzenia sytuacji trudnej i ciężkiej jako tej, która jest wytrwała i prawdopodobnie bardziej realna i najprawdopodobniej upartsza i najprawdopodobniej ta, która już zostanie ze mną, niż tych rzeczy, które nazywają się okazjami, możliwościami, udogodnieniami, które to traktowane są przez umysł chroniczny jako rzeczy chwilowe, którym raczej nie warto ufać. No właśnie. Więc jakie są zalety pracy detraumatyzacyjnej? Nie tylko za pomocą webinarów takich jak Combo Ikigai, a zwłaszcza bloku epigenetycznego, ale również pracy indywidualnej, sesyjnej, jak również warsztatów zbiorowych, takich jak prowadzę na przykład na Powroźniczej w Krakowie, w Instytucie Psychoedukacji. No mianowicie to, że dla osób, które stosują to regularnie i robią z tego swoją prywatną rutynę, bardzo mocno zmienia się dostępność okoliczności i jak to nazywa przysłowiowo, każda pogoda staje się dobra na swój sposób i to już nie tylko dlatego, że sobie to wmówimy albo że taka jest nasza filozofia, ale również autentycznie, również to, co fizjologicznie i podświadomie było przygnębiające, przestaje takie być. Staje się zasobem.
I mówi się też, że mówi się o pewnych rzeczach w życiu nazwanych mm, ważnymi dla nas, że kocha się je lub te osoby, lub te rzeczy, kocha się je całym sercem. W istocie bardzo mało jest w przyrodzie osób, które tak naprawdę kochają całym sercem, ponieważ miłość, którą my pamiętamy z tak zwanego traumatycznego nawyku, jest kochaniem sercem, które czuje się niekompletne, wyszczerbione, puste lub pozbawione czegoś i ona w tym obiekcie miłości upatruje uzupełnienia. Więc kocha się co najwyżej tą dziurą, tą całą dziurą. Natomiast integracja detraumatyzacyjna powoduje, że naprawdę czujemy się cali. Że jądro nas, tak jak jądro komórki, tak jak jądro tożsamości, tak jak jądro serca, tego metaforycznego, a kto wie, może i prawdziwego, tego miejsca w mózgu, które odpowiada za to poczucie, staje się w swoim poczuciu kompletne, całe, całkowite. I wtedy kocha się całym sercem. I to oznacza również pewnego rodzaju wolność od natręctw, które nazywa się natręctwami pod tytułem czytaj znaki. Nie wiem, kot mi przebiegł drogę, ciągle widzę wszędzie reklamy produktów, które mówią o czymś, że czegoś mi brak, albo ciągle w telewizji o tym gadają, albo nagle trafiam ciągle na podcasty, algorytmy i roboty podsłuchują to i podsyłają mi to, czego się boję, albo to, co uważam, że, mi, że powinienem mieć, albo to, co dla mnie jest najistotniejsze, a wciąż uważam, że tego nie mam, albo boję się mieć, albo boję się, że tego dojdzie, bo czuję się niegotowy, niegotowa. Te znaki, znaki, znaki. Oczywiście przekute, często również i zracjonalizowane w tak zwaną ezoteryczną legendę, która mówi, no słuchaj, wszechświat ci podpowiada, nie? Kronika Karniszy do ciebie gada, co jest nie mniej, nie więcej tylko umysłem traumatycznym, który zaczyna szukać, preferować sygnały, które podchodzą pod ten schemat, więc te znaki stają się użyteczne, podobnie jak dostrzegane w ścianie występy, na które możesz zaczepić swoje dłonie i stopy, żeby się na nią wspiąć albo ją obejść, albo znaleźć w niej dziurę, a nie jako pełne nadziei, wymodlone oczekiwanie nadejścia zbawczości lub też wypatrywanie trudności i zagrożeń. Więc uwolnienie się od natręctwa szamańskiego, ja to nazywam, nerwica szamańska, czyli wypatrywania znaków i ostrzeżeń, zamiast zaufania do własnego życia i inteligentnego wykorzystywania tego nie na zakresie, nie na zasadzie inteligencji jestem tak cwany, że nie dam się zrobić w konia, tylko inteligencji, która mówi popełniam błędy i korzystam z tego.
I podobnie zresztą ma się rzecz w równowadze pomiędzy kreatywnością i adaptacją, gdzie być może nadmiar adaptacji kazał nam dławić swoją kreatywność, a być może rozbuchana kreatywność, w której szukaliśmy ucieczki od rzeczywistości, powoduje, że czujemy się nieprzystosowani. Równowaga jednego z drugim, raczej integracja jednego z drugim, nie przeciwstawienie jednego drugiemu, a raczej zbadanie wspólnych celów jednego i drugiego powoduje, że kreatywność i adaptacja wzajemnie się wspomagają. To natomiast staje się a propos świąt i stresu finansowego tych świąt niesamowitą pomocą w czymś takim jak zarabianie. W czymś takim jak zarabianie, ponieważ to też uwalnia nas dosyć mocno od tak zwanych projekcji, albo raczej obsesji projekcyjnej, której możemy się też władować często przez bypassy duchowe i tak zwaną ezoteryczną nadinterpretację, w której myślimy sobie, że jeżeli coś mnie strasznie irytuje w innych ludziach, to to na pewno musi być coś ze mną. To na pewno musi być coś mojego. To do pewnego stopnia jest trochę bardziej etyczne niż w sytuacji, w której naprawdę uważalibyśmy, że świat nas prześladuje i spisek na nas czyha zewsząd. Mniej paranoiczne. Natomiast nie jest to do końca też przydatne, dlatego że to wcale nie jest tak, że jeżeli coś cię u innych denerwuje, to to na pewno jest twoja cecha ukryta. Dlatego że ilość kultywowanych projekcji w istocie jest o wiele mniejsza, niż nam się wydaje. I odkodowanie i też sprzymierzenie się z tym, co wydawało się naszym przeciwnikiem w tym myśleniu, uwalnia bardzo dużo ugrzęźniętej życiowej energii, która jest zainwestowana w ciągłe samoanalizowanie się. To się samo jakoś odpręża. To zresztą uwalnia również nas od pewnego rodzaju czasoprzestrzennego uwięzienia się w przekonaniu, że to, co dziś przeżywamy, musiało być zdeterminowane czymś, co było, więc dziś jesteśmy raczej udupieni, no bo przeszłości się nie zmieni. Natomiast oczywiście w neurologicznym wymiarze, tam gdzie odczuwamy, że ta zmiana w nas, nas determinuje przeszłość, nie tylko można, ale i należy zmienić w takiej sytuacji. Podobnie mm, zresztą jak przyszłość, tą neurologicznie odczuwaną jak najbardziej. I w wyniku czego uprawdopodabniają nam się scenariusze, które uważaliśmy za abstrakcyjne, dotyczące tego, że możemy naprawdę osiągnąć sukces i zharmonizować cele tego sukcesu z naszym codziennym szczęściem, szczęściem, które jest niczym innym jak akceptacją tej rzeczywistości, jaka jest, czyli nas. Co wreszcie doprowadza nas do dwóch bardzo ważnych mentalności jako zasobów, że najważniejszą i najważn- praktycznie jedyną realnie odczuwalną walutą dla nas w tym życiu jest nasz czas. A po drugie, to nie my jesteśmy towarem, którym mamy handlować, jest naszym rynkiem, lecz wartości nasze przekuwają się w materialne i wymienialne elementy, jeżeli poczujemy, że są kapitałem, z którego możemy te wartości rozwijać. I to jest naszym produktem, a nie my sami.
Więc przestajemy handlować sobą. Nie sprzedajemy się. Zresztą nie możemy się już sprzedawać się, jeśli nasze serce jest całkowite i tym całym sercem kochamy nasze życie. Zapraszam do Ikigai, do webinarów i na zajęcia.